Witam. Mhm. O kurwa, nie no, was chyba coś jebie. Nie, dzisiaj gramy ostrożnie. Dzisiaj kurwa gramy z głową, walczymy. Ty. O, jak krzepitek go rozjebałem, to on był ciężki? Na pierwszym? Pierdolę, jedna zręczność, kurwa. A nie, ja potrzebuję aż dwa dobić. Ej, ja nie spojrzałem, ile potrzebuję. O pierdolę, ja będę musiał farmić teraz. Ja jestem zjebem. Nie odpuszczę mu, zajebię tego smoka. Dobra, jestem zjebem. A jebana ten smok. Kurwa. Dobra, jebać mnie. Kurwa. Dobra, nie, pierdolę tego smoka. Zrobimy go, jak będę miał nowy miecz. Ten smok będzie na zakończenie dnia, mnie to i jebie. Dobra, chodź tu niedźwiadkę. Nie, śmieciu, puść mnie. Puść, puść. No wypierdolaj. Chodź. Mi się gin, kurwa. Dobra. Dobra, będziemy te niedźwiadki najebać. Ja, kurwa, że dotknąłem, śmieciu jebany. No przecież to jest dziwka. Co to jest? Gdzie my jedziemy? Jak to jest, kurwa, głęboko, co? Ty, tu jest normalnie taka mapa na dole? Wow. Ja zdechłem? Pierdolę, nie patrzyłem na HP. No i lecimy do przodu, nie? A myślałem, że to coś jest. Ty kurwo.
Jestem na jej punkcie serio pojebany. Bawmy się jak dzieci, znowu moje plecy podrapane jak kamienice Hawany.
Patrz.
Ciągle głodny wrażeń. Możemy zajadać się nimi razem. Spytała mnie, co następne mam w planie. Już nic
Kurwa, się wystraszyłem, ja pierdolę. Usłyszałem nagle muzykę.
Że już głowa mała. Król nędzników, teraz zrobię hałas.
Jest.
Teraz pora działać. Drzewa Araukarii składam im cukiełki miodów, życząc im dużo zdrowia, dużo siana, wielkich cudów. Tak, co roku
Ujebało.
Ale to
Kurwo. No pierdolę, znowu z nimi się napierdala. Mam wodę. To jest kurwa żart. Pany.
Dzieje początków świata.
Nie, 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 nie. Ja mam jakoś... Gdzie mam browara, bo zaraz rozkurwię to. Nie, nie, nie. I straciłem wszystko. Kurwa, wszystko straciłem. Nie, nie zrobiłem tego w ogóle, kurwa, specjalnie. Po prostu chciałem ominąć to, kurwa. Jebać mnie, przysięgam. Jebać mnie. Ja od nowa muszę znowu? Pierdolę. Specjalnie podskoczyłem, no. Jebać cię, kurwo jebana. Nie, no kurwa mać, no przecież to już jest nawet nieśmieszne. Kurwicy można dostać grając tą gierkę. Dobrze się obciąłem, na krótką sobie włosy wyrwał. On już czeka, że mi wyjebać. To cię chyba coś jebie. Dobra. Nie, pojebana. Ach, może sobie coś w nosa wpierdolę. Albo pod dziąsło, nie wiem. Bo mi zaraz coś rozkurwi. No kurwa mać. I dobra, ja przez chwilę zobaczyłem, kurwa, że spadłem znowu z mostu. Mi się aż kurwa ciepło zrobiło, przysięgam wam. Mój najkrótszy stream wtedy. I to, że ja na siłę próbuję ten zamek jakiś zajebany, nawet nie wiem, co w tym zamku kurwa jest. Jak tam nie będzie jakiegoś dojebanego itemu, to was wszystkich kurwa znajdę. Właśnie kurwa. To cię chyba coś jebie. O, spierdalaj. Proszę. Błagam, powiedz, że się tu zrespię, proszę, powiedz, że się tu zrespię, błagam, powiedz, że się tu zrespię, proszę. Pierdolę, dziękuję, kurwa, dziękuję. A coś jebie tym wojownikiem.
Na co wy mi kurwa każecie iść? Wy każecie mi napierdalać. To jest jeba jebanego. To jest? No co wy pierdolicie teraz? Jak dwóch kurwa? Jak dwóch kurwa? No jak dwóch? Wy teraz pierdolicie, że dwoma bi. Dobra, jestem zjebem. Jestem zjebem, jestem zjebem. Prawie to wygrałem. Mogę ryja wydrzeć, rozumiecie to? Jest dziwka z mieczem. Naturze jest zjebany. Chodzę i zabijam go. To jest właśnie ten run. Czy oni od nowa będą wtedy? Powiedzcie, że jak jednego najebałem, to już jednego nie ma. Błagam. A was chyba coś jebie. Dobrze, piwo mam, no. Ty dziwko od pleców. Zaraz coś rozkurwię. I mi w cipę. Zacznę skakać kurwa na tym fotelu, przysięgam. Dobra, nie, ja wstaję, bo ja nie mam kurwa, muszę kurwa na stojąco, muszę tego bossa jebnąć. No mega, mega, zajeb mi w plecy, błagam, wyjeb mi tak potężnie kurwa w plery jeszcze pod drugim bossem. Pierdolny tygla. Mieć. Zaraz rozkurwię coś. Dobra, jestem zjebem. Jest dobrze, mam piwko. Kurwa, tych dwóch się nie da uniknąć. Kurwa jebana. Dziwka jebana. Kurwa, ja będę miał migrenę, kurwa, o tej godzinie. No przecież mnie pojebia, nie zasnę. Jeśli jebie. Jestem oazą jebanej tylko spokoju, przysięgam. Dobra, jebać mnie, jebać mnie, jebać mnie, jestem śmieciem. Czemu ja magiem nie gram, nie mam wyjebane. Czemu? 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 Może, wiesz co, może bym chciał. Może bym kurwa chciał. Już mi kurwa serce stanie przy tej gierce. Próbuję teraz zaraz linę. Jak na ten moment. No, będzie lina. Będzie w chuj lina. Dobra, nie, ja muszę się uspokoić, ja muszę się uspokoić, ja muszę się uspokoić, bo już mnie kurwa bierze, ja muszę się kurwa uspokoić. Dobra, ten drugi jest 3 razy łatwiejszy. Jest tylko tego śmiecia jebanego. Dobra, powiem tak. Próbuję do 310 i wypierdalam z tego bossa. Idę na coś innego i mam to w piździe. Nie no, rucham ci matkę, przysięgam ci. Żebyś kurwa wsparcia nie dostał. Jak dziwka. I przysięgam, mnie tak nie wkurwia nic. Tylko że muszę coś powtarzać 40 raz. Nie wiem ile razy już się wyjebałem na tym bossie, ale mam chęć coś rozkurwić.
Wam przysięgam, ja sobie kupuję Disneya potem, jak skończę tego streama i sobie będę oglądał Star Warsy na spokojnie. Kto to kurwa puścił? Kto to kurwa puścił? Informuję was tylko, nie? To jest ostatnia kurwa gra, jak grali, bo wam się kurwa zachciało Eldena zagrać. Chuj, odpalam teraz tę imprezę, kurwa. Chłopy mnie kurwa do ściany wzięli i chuja wyciągnęli do pyska. No tyle mogę poza tym wypierdalać z tą muzyką, bo ci kurwa krzywdę zrobię. I gra, wsadzam ci chuja do dupy, rozumiesz? Wsadzam ci potężne perło w dupę. Dobra, to nie będzie tak długo, aż ich nie najebę, przysięgam. Ale po najebaniu ich od razu idę spać. Ja chyba wiecie co, skończę streama i pójdę sobie meliskę zrobić. To jest plan. Ja zaraz miałem postać na maga i mam wyjebane. Gdyby nie ta jebana ściana.
Ostrym cieniem mgły.
Was pojebało z tym oserką?
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Ta dziwka wymyśliła tego bossa, przysięgam. Mówi tak, ty, ale do jebanego bossa mi się. Ty, mam lepszy pomysł, jaki? Pierdolę jeszcze drugiego, dawaj. Pierdolę całą myszkę zaraz za mordy. Dobra, zjebałem, bo kliknąłem kontrolę i ja pierdolę. Psycha mi siada. Siada mi psycha. Z ręką na sercu. Zaczyna mi siadać psycha. 350 wyjebek, idę na smoka. Mam ich w pisie na razie. Będzie mi się śnił przez noc, kurwa, przysięgam. Witam dziwkę numer 2, bo przecież kurwa zabrakło cię. Tak kurwa bardzo chcę, żebyś tu był. Już myślałem, że nie przyjdziesz, kurwa. To jest jakiś kurwa syzyf mode. Eldena zobaczycie następny kurwa stream za miesiąc, rozumiecie to? Zajmę się psychicznie zbiorę, żeby to wrócić. Dawaj Eldena, dawaj Eldena, kiedy Elden? Nigdy kurwa, nigdy. I naprawdę nic mnie tak nie wkurwiło, jak to. Już mniej mnie wkurwiała te jebane RP. Pierdolę, już mogę wejść na tego Nightside'a. Nie wiem, porobić jakieś głupoty. Następny będzie TFT. Następny będzie TFT i będę sobie przeglądał TikTok i z wami gadał, przysięgam, kurwa. Był tak fajny, znaczy nie, nie był kurwa fajny dzień, był chujowy dzień, jest jeszcze chujowszy. Dzisiaj jest kurwa taka bomba jebana, że się nic nie chce. Ten pierdolony boss. Dobra, nie, kurwa, ja nie wiem, <laughs> już nie wiem, jak ja to mam zrobić, kurwa. Jak będą cztery, to bym sobie kurwa pojechał do pubu, się napił, pospędzał mi czas z... To kurwa wyluzował. Dobra, to 375, jak nie, to kurwa kończymy, jutro to zrobimy, znaczy pojutrze. Ja się poryczę zaraz. I dobra, nie da się tego zrobić. No nie da się tego kurwa tej glasa jeb... Nie, dobra, na dzisiaj wystarczy.